Siemano, widzowie, tutaj Chuzo, gram se Fortnite'a. Widzowie, yy, gramy se turniej, widzowie. Yy, teraz jak chciałem powiedzieć Battle Royale, jak jest turniej, to zagram se turniej. Yy, to jest turniej o parasolkę, która mi się bardzo podoba. Także możemy zagrać, możemy zagrać. Yy, może mi nie pójść, ale zobaczymy, widzowie. Yy, zobaczymy. Może czasami się udaje, czasami się nie udaje, widzowie, no. No prosto, widzowie. Czasami się udaje. Poczekajcie. Jest jakiś ten? Yy... Zobaczymy ten jaki sklep, czy nie zdążymy, raczej nie zdążymy, nie? Ale trochę zobaczymy. To jest fajny skin. Duże zachmurzenie jest. O, widzę pierwszy turniej na, na nowym kompie, tak szczerze. I, i mój, i wasz. Nie jestem rozgrany tak. Dobra. O, chłopie, on ma gwiazdkę. To może być spoceniec. Dobra. Może być spoceniec, ale nie musi. Jakbym miał nagrywać, to zagram sobie rundę na sto sześćdziesiąt F P S-ach. Zobaczymy, jak to by się zagrało.
Dobra, dead. Nie no, jest git. Mi się, mi się podobają takie F P S-y, jakbym tak mógł grać, serio. Ja, w sensie, widzowie, <sighs> takie, jakby takie F P S-y, tak jakby, wiecie, tak chce się grać od razu. Ja się tak jakby cieszę, no wiecie jak to jest. W sensie, możecie nie wiedzieć, ale jak ja na przykład patrzę na te F P S, no to mówię tak, ale fajnie, kurczę, co mi to ja na przykład, jak ja, nie opłaca się gadać do siebie, opłaca się przynajmniej gadać do widzów, a nie do, do siebie. I jak mam ochotę, no to gadam do siebie, znaczy to gadam do widzów, a nie do siebie, nie? Tak. Także no. Chyba byśmy zabrali tą pompę, ale nie wiem, tak. O chłop. Dobra, dead. Dobra, mamy dwa kile. Pim, pam, puf. Chodzimy sobie zona. Chyba teren jest git. Czysty, bo teren jest. Ale mi wyrzucie. O, launchpad. Widzę, że jutro jest finałowa aktualizacja tego sezonu. Także... Także fajnie. I po tej... Po tej chyba będzie event.
Radet. No widzę, fajnie się gra. Ale zawsze mówiłem, jak Jacob i Sety i tam youtuberzy wygryw i Kazama wygrywają te, tak wygrywają y, jakieś tam solo cash cupy, jak Minecraft P S-ów. No to już wiem, jak ma, jak ma się komputer, to nie, jak ma się dużo F P S-ów, no to, no to już się lepiej gra, no. Ale widzę serio. <laughs> Ja na przykład jak ja grałem na tamtym komputerze, no to, to byłem taki słaby. A te, znaczy... Jeszcze zaraz. No to... To nie wiem. To, że... No. Dobra. Może za pierwszą... Nie, na pewno za pierwszą rundą, ale... O, chłop.
Ajajaj. Prawie bym go zabił, ale yy, no. piętnaście punktów. Trzeba przykampić, bo coś można ugrać, tylko to trzeba przykampić trochę.
No widzę tutaj.
Dobrze, tyle subów mamy. Fajnie jakbyśmy dobili do, do trzech dni, żeby to było sześć zero. Ale no. Nie jest łatwo e, granie tego turnieju, także no. Ja trochę będę musiał poćwiczyć, bo... Czy jakieś może jeszcze takie trzy rundy i mam skina. W sensie parasolka. Dobra. Do zrobienia to jest. Skibidi toilet. Pik, pik, pik. Widzowie, yy, jak będziecie na przykład yy, widzieli, że na przykład yy, jak będziecie chcieli mnie oglądać i tam i na przykład będzie napisane, napisanie, napisane prawie win z bratem, pra, prawie wi, win z kolegą, no to widzowie, mm, ja po prostu <laughs> yy, jakby pomysłu nie ma, jakby się film mógł nazywać, także po prostu tak piszę, ale no, po prostu wymyślam, tak, ale no.
Hmm. Dobra. Twoim... Ojej. Jak było siedemdziesiąt osób, to było ułatwione. Fajnie by było, jakbyśmy w tej rundzie mieli dwadzieścia pięć punktów i wtedy byśmy mieli czterdzieści, a potem na przykład jeszcze taka, taka runda pięć killi i to pięć, jakieś tam trzydzieści, no i mamy już tego, to mamy już parasolkę, także fajnie, ale nie wiem, zobaczymy. Ja się trochę przykampi tę rundę, ale nie wiem. Poszło szybko! Spokojnie, widzowie, ja mam dzisiaj trochę, dzisiaj czas, dzisiaj, teraz mam trochę czasu. To na przykład zrobię jakby na jutro film, nie? Że będę na przykład, będę grał, na przykład, że jeszcze następną rundę skończę film, na przykład jeszcze szesnaście minut będzie, a jeśli do tych szesnastu minut nie, na przykład będę miał czterdzieści punktów, no to na przykład skończę filmik i nagram na przykład na jutro, nie? I to, to trochę by było łatwiejsze, bo rano to, w sensie ja mam na popołudnie, ale jutro, jutro rano to aktualizacja będzie, no właśnie, to ja to tak nie wiem, czy ja dam radę. Widzowie, jutro yy, może tylko być jeden filmik, bo ja na przykład zrobię na dzisiaj, jeśli, jeśli, bo na przykład jeśli ta runda dobrze pójdzie, ta co teraz będę grał, to, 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 yy, to rano nie będzie filmu, bo na pewno o jakiejś ósmej włączę serwery, no to ja nie będę już miał czasu, bo o jedenastej idę do szkoły, to już nie będę miał, żeby nagrać filmik i dopiero może wieczorem nagram, także jutro może być jeden filmik, ale nie wiem. Może bym tak zrobił.
Ja coś długo nie ładuję do tej gry. Gra dwa tysiące osób. Także nie wiem. Tutaj zrobimy jeszcze raz. Co jest? Trochę długo się, trochę długo trzeba czekać. O! Co to było? Syr... Nie wiem. Syrena chyba? Harley Quinn? Pan Gwiazdka? Yy, nie wiem. Nie wiem. Nie wiem. Pan Ktuczek Harley Quinn? Chyba? Yy, tam chyba pani Ice Spice? Tam jest chyba Ice Spice, no. Tak mi się wydaje. Patrz, Ice Spice! Battle Bus. Eee, dobra. Lecimy, widzowie. Za to trzech razy sztuka. Pierwszej się udało, to w tej się też uda. Mówiłem, widzowie.
Pyk, pyk. Pyk, pyk. Ej. Chcecie? Dobra. Ja chyba to, widzowie, zrobię na kolejnym filmie, czyli do, nagram teraz na przykład na, na w sensie nagram ten film, teraz kończę film i, i nagram jeszcze jeden, potem już trochę długo trwa, także widzowie, jeśli wam się podoba, zostawiajcie łapki w górę, tam na dole subiki i oglądajcie kolejne filmy, a wam życzę miłego wieczorku, elo!